Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na E siedemdziesiąt pięć T S, a bohaterem bitwy jest Szfak. Dębina, bitwa standardowa, losowanie jednotierowe. Tak więc, o, nie bracieńców, blok czwarty. No proszę, no proszę. No tak, E siedemdziesiąt pięć T S, nowa premka ósmego tieru, czołg ciężki. I to bardzo fajny czołg ciężki z tego, co widziałem. Bardzo fajna charakterystyka, bardzo fajna charakterystyka tego pojazdu. Niby czołg ciężki, a zasuwa jak, jak met. No zobaczcie, Pantera obok, z tyłu Carnarvon A X, który jest też bardzo szybkim pojazdem stosunkowo, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie. Natomiast przed Panterą dalej szfak. No mobilność tego czołgu ciężkiego jest naprawdę bardzo dobra. No ma również inne zalety, ale o tym później troszeczkę. No i tak, szfak wyrywa do przodu jak dziki łoś. Później będzie narzekał, że, że strzela do niego arta, że nie ma wsparcia z tyłu, że wszyscy do niego strzelają. No ale tak to jest. Którym czołgiem ciężkim pojechalibyście tak agresywnie i zdążylibyście wjechać w to miejsce? No nie wiem. Nie wiem którym, ale E siedemdziesiąt pięć jak widać da się. No i jest S T A dwa, który postanowił wjechać w dół. No słusznie, chciał przeatakować, zjeżdża w dół jeszcze również jeden czołg. Który to tam zdążył? Patriot? dwadzieścia sześć E cztery. Super Pershing nawet zdążył przyjechać. No proszę, no proszę. Trzy czołgi zjechały w dół. I teraz bez wsparcia szfak by zginął. Dobrze, że nasi szybko tutaj też dojechali i blokują troszeczkę tych w dole. Chociaż te czołgi w dole powinny podjechać pod nasyp, troszkę bliżej, nie stać pod mostem i po prostu szwaka rozstrzelać. O, mamy siedemset trójkę. Też nowy pojazd. Wszystkie nowości. Szwak wybiera sobie za cel Super Pershinga, bo w niego ładnie wchodzi, bezproblemowo. A tutaj mamy też piękną penetrację, dwieście dwadzieścia siedem na zwykłej amunicji i alfę trzysta sześćdziesiąt, więc to jest naprawdę fajne. Oczywiście nie jest to trzysta dziewięćdziesiąt, nie jest czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści, ale trzysta sześćdziesiąt już jest nieźle. To nie jest trzysta dwadzieścia, jak na niemieckich innych pojazdach ósmego tieru bodajże, no niektóre też tak mają. No, jak widać, można, można tutaj zadać kuku przeciwnikom. Szwak właśnie w ten sposób gra. Nie ma artylerii, więc to jest woda na młyn dla naszego bohatera. pięćdziesiąt trzy T P właśnie pada. Przeciwnicy już zamknięci. Podjechał agresywnie nasz, nasza siedemset trójka bodajże, z tego co widzę. Co tu jest? Tak, siedemset trójka. No i przeciwnicy zostali mocno pokiereszowani, tak pokiereszowani, że ze wstydem wrócili do garażu. Było ich czterech, jednego szwaka nie potrafili załatwić. Ale to jest ich problem. No, ta siedemset trójka tutaj sprawia problemy. Szwak już ma małą pulę H P, musi uważać. No ale na pewno zaraz będzie się wychylał, bo on taki już jest. Musi się wychylić, musi sprawdzić. No i to później przynosi efekty. W dole widzimy E siedemdziesiąt pięć drużyny przeciwnej. siedemset trójka troszeczkę szwaka blokuje, dostaje taki strzał ostrzegawczy. No i teraz myślę, że się wycofa, bo obrywa. O nie, nie, wycofuje się, no ale to kosztowało przeciwnika całe życie. I E siedemdziesiąt pięć. Trzeba jak najszybciej wjechać w dół, bo Progetto będzie miał przestrzał na szwaka. Nie ma co stać na otwartym. Jeszcze taranik. Strzał kończący. No, udało się skończyć. Szybko, szybko, dość szybko ładuje ten pojazd. Oczywiście szwak załadował tutaj czekoladkę. Gdzieś tu Progetto było. Będą blindy. No ale może w podsumowaniu coś więcej powiem o tym pojeździe, bo sam jestem jego ciekawy. Fajne płyty boczne i one też mają pewne znaczenie dla wartości tego pojazdu. Szwak dalej na czele stawki i jest S T R V. Skupiamy, skupiamy i pestka za trzysta czterdzieści siedem. I szybkie schowanie się w dół. Oczywiście to była próba schowania się w dół. Ten S T R V, jeżeli by do nas celował, to miałby troszeczkę utrudnione zadanie. Dolnej płyty może by nie widział, bo górną widać było w całej okazałości. Progetto, ostatni wojownik. Ostatni chyba strzał szwaka. Tak jest właśnie. Tak się to wszystko zakończyło. Przejdźmy do wyników. Padła masterka. Padła stalowa ściana i duży kaliber.
Bitwa jak bitwa, taka szybka, drużyna przeciwna rozjechana w całości, tym bardziej brawa się należą Szwakowi, niech mu będzie już, niech mu będzie. Szwakowi brawa się należą na, za to, że zdążył zrobić prawie pięć tysięcy obrażeń, cztery fragi, tysiąc sześćset trzydzieści trzy expa. Więc to jest naprawdę dobry wynik. No może być, może być. Niech mu będzie. Obiekt siedemset trzy, no tutaj nie nadążały te obiekty za nim. A szfak cały czas w czołówce pościgu za damage'em był. Zablokowane przez pancerz dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt, asysty. Asysta miała tutaj też bardzo duże znaczenie, trzy tysiące dwieście trzydzieści osiem. I wszystko łącznie naprawdę dało bardzo dobry wynik. Tak więc to wygląda bardzo dobrze, patrząc na to, że bitwa trwała pięć minut dwadzieścia trzy sekundy. No, dwadzieścia dwie, nie wiem tam. <laughs> Zarobki. O, nie chodzi, żeby zarabiać. Nie chodzi o to, żeby zarabiać. Jak ktoś gra tak długo jak szwak, to kasy ma jak lodu zapewne i nie potrzebuje zarabiać. <laughs> Dobra. Tak to właśnie wygląda, ale może też zobaczmy na charakterystykę tego pojazdu. I tak wygląda E siedemdziesiąt pięć T S na tle wybranych czołgów ciężkich ósmego tieru, czołgów premium. I wygląda na tym tle bardzo przyzwoicie. D P M porównywalny z większością. No, wiadomo, Karnewon się wyróżnia. Penetracja jedna z wyższych na zwykłej amunicji. Alfa, no wiadomo, słabsza, ale, ale D P M jest porównywalny z innymi, więc nie ma co narzekać. Będziemy częściej strzelać, no ale też szybkość pocisku. Zobaczcie, tysiąc sto, szybszy, szybkie pociski, naprawdę, żeby trafić na przykład lighta jakiegoś kołowca, to na pewno się przydaje. Czas celowania dwa czterdzieści, są czołgi lepsze, natomiast tragedii nie ma i jest przyzwoicie. Rozproszenie, celność też w porównaniu do, tej, do tego czasu celowania jest przyzwoicie. Nie ma jakiejś rewelacji, ale jest ok. To pamiętajmy, że to jest czołg ciężki, który powinien walczyć na pierwszej linii, a nie snajpić gdzieś z tyłu.
Te wartości są też bardzo fajne. Zobaczcie, obrót wieży zero przecinek dziesięć, zero przecinek siedemnaście, rozproszenie przy obrocie kadłuba, przy ruchu, to jest przyzwoicie. Depresja osiem, to też w porównaniu do innych jest ok. Są oczywiście lepsze czołgi, ale, ale nie ma co narzekać. Prędkość czterdzieści pięć, inne mają trzydzieści pięć gdzieś tam. Do tyłu osiemnaście, można uciekać. Tak, dokładnie. I najważniejsze, moc na tonę szesnaście. Zobaczcie, Chrysler jest, ale on ma prędkość maksymalną tylko trzydzieści pięć. A tak, hmm, tu widzimy porównanie do T dwadzieścia sześć E pięć, prawda? Szybszy jest nawet od T dwadzieścia sześć E pięć, jeżeli chodzi o te takie czołgi. Coś jak Renegat, o właśnie, ten nowy. Tylko że w porównaniu do Renegata ma mniejsze opory gruntu. Ma porównywalne opory gruntu, oprócz średniego terenu, na co T dwadzieścia sześć E pięć. I tak to właśnie wygląda dość fajnie na tym tle. Mobilność jest ok. Pancerz wieży dwieście dziesięć, sto pięćdziesiąt, no to też wygląda nieźle, chociaż pancerz lepiej obejrzeć na żywo. Kadłub jest dość mocny, zasięg widzenia trzysta osiemdziesiąt. I model pewnie jeszcze niedokończony. A zobaczcie, kąty bardzo fajne, skontowany, gdzieś tak ustawiony, dwieście szesnaście dolna płyta może odbić. sto dziewięćdziesiąt dwieście, górna też może podbijać ładnie. Tu jest ten paseczek, który można się bić, ale kadłub wygląda bardzo, bardzo fajnie. Fajne są też te boczne płyty. Naprawdę sprawiają, że dają dodatkowy pancerz i naprawdę dają osłonę. Tutaj trzeba celować wyżej, żeby się przebić, bo tutaj praktycznie większość pocisków będzie zatrzymywana. O, zwłaszcza jeżeli będzie jakiś kąt, prawda? Także te płyty boczne naprawdę sporo dają. Jeżeli chcecie celować od boku, celujcie gdzieś tutaj wyżej najlepiej troszeczkę. Tu jest osłona kadłuba, tu jest wąski pasek, który można się wbijać. Wieża dość mocna. Oczywiście można się w nią wbić spokojnie.
Ale w jarzmo już nie. I to jest bardzo ważne. Ale tu gdzieś boczki, gdzieś tam skrawki można przebić bez problemu. Niemniej jednak jest to oczywiście problematyczne. No tu jeżeli bokiem jest wystawiona wieża, no to już te dwieście, dwieście dwadzieścia normalnie wejdzie. Czyli wieża na wprost i wtedy, wtedy celujemy w te skrawki gdzieś tam po bokach. Włas dowódcy też, zobaczcie, zasłonięty. To może być problem. Ten cypek tutaj przeszkadza. Także dodatkowa osłona. Bardzo fajny czołg. Jak widać w wielu aspektach jest lepszy od innych pojazdów e, ciężkich ósmego tieru premium. E, w niektórych jest lepszy, ogólnie zacna maszyna. Także naprawdę, naprawdę udany czołg i co najważniejsze niemiecki, nie radziecki <laughs> czy amerykański. Dobra, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.